We wtorek rano, kiedy Pan Jezus zdąża z uczniami do Jerozolimy, Piotr zauważa drzewo, na które zwraca uwagę Panu Jezusowi. Rabbi, zobacz, drzewo, które przekląłeś, wyschło aż do korzenia. Ja mam świadomość, że dzisiaj nie jest wtorek, ale co takiego musiało się wczoraj stać? Co takiego zdarzyło się w poniedziałek, że Pan Jezus przeklął drzewo? Zresztą wydaje się, że tego dnia Pan Jezus generalnie miał słaby humor. Nie dość, że przeklął drzewo, to jeszcze powypędzał przekupniów ze świątyni. Czy rzeczywiście zrobił to wszystko w gniewie? Czy ma to jeszcze jakieś inne znaczenie? Zapraszam do wspólnej podróży z Betanii do Jerozolimy. Z Ewangelii według świętego Marka. Następnego dnia, gdy wychodzili z Betanii, Jezus poczuł głód. Widząc z daleka drzewo figowe pokryte liśćmi, podszedł, aby zobaczyć, czy przypadkiem czegoś na nim nie znajdzie. Lecz kiedy do niego podszedł, nie znalazł nic prócz liści, gdyż nie był to czas na figi. Wtedy powiedział do drzewa: niech już nikt nigdy nie je z ciebie owocu. A słuchali tego jego uczniowie. Potem przyszli do Jerozolimy. Kiedy wszedł do świątyni, zaczął z niej wyrzucać sprzedających i kupujących. Powywracał stoły zmieniających pieniądze i ławki sprzedających gołębie i nie pozwalał przenosić przez świątynię żadnych przedmiotów. Następnie nauczał ich, mówiąc: czy nie jest napisane, mój dom będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów? A wy uczyniliście z niego kryjówkę bandytów. Usłyszeli o tym wyżsi kapłani i nauczyciele pisma i szukali sposobu, jakby go zgładzić. Bali się go jednak, gdyż cały lud był zachwycony jego nauką. Gdy zapadał wieczór, Jezus i uczniowie wychodzili poza miasto. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wysłuchaliśmy słów z Ewangelii według świętego Marka. Jest poniedziałek rano, pewnie blisko świtu, tak jak dzisiaj. Pan Jezus wychodzi wraz ze swoimi uczniami z Betanii do Jerozolimy. Wczoraj wjechał tam na osiołku. Zanim wjechał, płakał nad Jerozolimą. Kiedy wjeżdżał, tłumy wiwatowały. Hosanna, Hosanna, kładli przed nim płaszcze i gałązki.
Byli przekonani o tym, że właśnie oto wjeżdża ktoś bardzo ważny. Jest pewnie bardzo wcześnie rano, dlatego że Pan Jezus, kiedy przechodził drogą, poczuł głód. Niepodobna, żeby Marta zostawiła go tego dnia bez śniadania. Pan Jezus zauważa drzewo figowe i podchodzi do niego, by skosztować bardzo słodki owoc. Jest przekonany o tym, że właśnie na tym drzewie znajdzie taki. Niestety, kiedy podchodzi bliżej, okazuje się, że tam takiego owocu nie ma. Dlaczego Pan Jezus spodziewał się takiego owocu? Z dwóch powodów. Po pierwsze, drzewo figowe owocuje 10 miesięcy w roku. A nawet przez dwa pozostałe miesiące, kiedy nie owocuje, można na nim znaleźć jeszcze jakieś owoce. Choć wysuszone, to dobre do jedzenia. Po drugie, drzewo figowe ma też do siebie, że zanim wypuści liście, już z gałązek wypuszcza owoce. Więc kiedy Jezus zauważył z daleka w drzewie figowym, na drzewie figowym liście, mógł przypuszczać, że znajdzie tam także owoce. Niestety takich owoców tam nie znalazł. Święty Marek wspomina, że nie był to czas owocowania. Mimo to Jezus tam tego owocu tam szuka i nie znajduje nic, nawet wysuszonej figi. I padają trudne słowa, a mianowicie już nigdy więcej nie znajdzie się na tobie owocu. To są bardzo trudne słowa. Jezus przeklina to drzewo. To jest jedyny antycud w Ewangelii. To drzewo staje się symbolem dla uczniów, którzy idą wraz z Jezusem. Najpierw staje się symbolem narodu wybranego, który otrzymał od Pana Boga wspaniałe dary. Otrzymał prawo, które miało nauczyć naród izraelski miłości. Nadto otrzymał obietnicę, że przyjdzie Mesjasz, który wyzwoli ludzi ostatecznie spod panowania śmierci. I wydaje się, że Izrael rzeczywiście przyjął te dary i z nich bardzo konkretnie korzysta. Po pierwsze, bardzo szczegółowo przestrzegają prawa. Ponadto wydaje się, że oczekują na Mesjasza w niższych warstwach społecznych. To oczekiwanie jest bardzo żywe. Wczoraj przecież krzyczeli Hosanna. Wydaje się, że ta obietnica rzeczywiście w narodzie jest bardzo żywa. A jednak to są tylko liście tego drzewa. Nie ma tam owoców. Wśród Izraela przestrzeganie prawa nie owocuje miłością. I chociaż wydaje się, że oczekują Mesjasza, nie są przygotowani. Co więcej, nie rozpoznają czasu jego nawiedzenia.
To są tylko pozory, bez jakiejkolwiek treści. To drzewo Izrael już nigdy nie zaowocuje. To drzewo Izrael już nigdy nie wyda owocu, a miało wydać wspaniały owoc. Owoc ten wyda inne drzewo. Drzewo niewinne, które na siebie przyjmie przekleństwo całego świata. Dlatego, że to drzewo figowe jest jednocześnie symbolem krzyża, który bez owoców, który bez kwiatów wydaje najwspanialszy owoc zbawienia. W wielkiej prostocie. To drzewo owocuje za każdym razem. Owocuje w każdym miejscu, w każdej szerokości geograficznej. Owocuje dla każdego, kto będzie chciał na nim poszukać owocu. Zaowocowało i owocuje także dla ciebie. Drzewo figowe jest symbolem także twojego i mojego życia. Jest symbolem twojego i mojego przeżywania Wielkiego Postu. Popatrz, jakie mogą być liście w twoim i moim życiu. Byłem na wszystkich gorzkich żalach. Nie opuściłem żadnej drogi krzyżowej. Przecież mam postanowienie wielkopostne. Wszystko jest już przygotowane. Jak nigdy wysprzątany dom. Wszystko właściwie już jest gotowe. I to wszystko jest ważne. Tylko gdzie są tutaj owoce? Jeśli, tak jak większość Polaków, postanowiłeś sobie w tym Wielkim Poście nie pić alkoholu czy nie jeść słodyczy, to jest piękne. Tylko jakie to przyniesie owoce? Jeśli pod koniec tego tygodnia nadrobisz 40 dni niepicia alkoholu, jaki ten Wielki Post ma przynieść owoce? Liście pewnie są, tylko warto zastanowić się nad owocami. Drzewo figowe to także symbol twojego i mojego życia, w których liśćmi może być pobożność, która nie rodzi miłości. Pomyśl, kiedy bardzo pobożnie modlisz się do Pana Boga i to jest piękne. Jeżeli to się nie przekłada na miłość do brata czy siostry, na miłość do sąsiada, to jakie owoce przynosi twoja modlitwa? Jeśli zachowujesz post w piątek, jakie on przynosi owoce?
Czy chodzi tylko o to, żeby zmienić dietę na ten jeden dzień? Myślę, że zdajesz sobie sprawę, że przecież nie o to chodzi. Pomyśl, jakie jeszcze inne liście, jakie pozory widzisz w swoim życiu? Nie chodzi o to, żeby dzisiaj robić sobie rachunek sumienia. Bardziej chodzi o to, żeby nie stracić tego czasu, który jeszcze pozostał, a który może być bardzo owocny, w którym Pan Bóg w wyjątkowy sposób chce na ciebie działać. Pan Jezus pragnie owocu. Pan Jezus pragnie, by ten owoc był obfity. Potrzeba i liści, i owoców. Ale tak naprawdę ostatecznie to owoce mają znaczenie. Pan Jezus, to jest takie niesamowite, że ostatecznie naród wybrany jako drzewo nie może się wymówić. Drzewo jeszcze mogło być usprawiedliwione, bo to nie był czas owocowania. Ale Izrael nie ma takiej możliwości, dlatego że ewangelista jasno wskazuje, że czas się już wypełnił. My też nie mamy zbyt wiele czasu. My nie wiemy, ile nam go zostało. Więc każdy dzień jest ważny. Pan Jezus dzisiaj rano wstał z pewnością tego, że ma już jeden dzień mniej. Pan Jezus dzisiaj wstał i idzie do Jerozolimy, pomimo tego, że jest przekonany, że właśnie tam ostatecznie dokona się wszystko. Pan Jezus wchodzi do Jerozolimy, by dać jej ostatnią szansę. Pan Jezus wchodzi do Jerozolimy. Wchodzi na plac świątynny. I znów wydaje się, że zdenerwował się. Widzi przekupniów na placu, który był przeznaczony dla pogan. Zrobił to w afekcie. Myślę, że Pan Jezus miał czas na to, żeby sobie sporządzić bicz ze sznurków. Więc to nie jest tak, że działa w afekcie. On sobie dał czas. W ten sposób chce także pokazać uczniom, że to, czego symbolem było drzewo figowe, właśnie tutaj oglądają. Jezus wchodzi do świątyni, by znów nauczać.
Wchodzi do świątyni, by dać szansę, bo do Pana Boga każde Twoje pragnienie dobre, każdy moment, w którym powierzasz się całkowicie Jemu, w którym przyjmujesz owoc zbawienia przez decyzję wiary, jest momentem, w którym Pan Bóg chce w Twoim życiu bardzo konkretnie działać. Dzisiaj wydaje się, że On zadziała w sposób bardzo gwałtowny. Przeklął drzewo i wypędził przekupniów ze świątyni. A tak naprawdę w ten sposób daje szansę temu miastu. Daje szansę przez to, że odda życie na przeklętym drzewie. Jeśli dzisiaj widzisz, że nie przynosisz owoców, jeszcze nie jest za późno. I choć czas się wypełnił, to przeżywamy go z Jezusem. Dlatego po pierwsze zauważ, że nie jesteś w tym wszystkim sam. Nie jesteś sama. W tych wszystkich trudnościach, które dzieją się w twoim życiu. W tym całym braku owoców. Zauważ, że Jezusowi zależy na tym, żeby ci w tym pomóc. On nieustannie daje ci szansę. I zauważ krzyż, owoce tego, co Pan Jezus dla ciebie zrobił. Po drugie, spróbuj skupić się na innych. Niech dotrze do mnie, do ciebie, że nie jesteśmy centrum. Postaw w najbliższych dniach centrum Pana Boga i twoich bliskich. Przecież nie chodzi o to, żeby przygotować idealne święta, ale by je spędzić z tymi, których kochamy. Jeśli tylko przyjmiesz do wiadomości, że nie jesteś w centrum, to się w centrum znajdziesz, bo w centrum jest Bóg, a ty będziesz przy Nim. Więc ukrzyżuj swoje racje. Nie, one nie będą najważniejsze w tych dniach. I po trzecie, pomyśl, że to wszystko, co masz w planach, w jaki sposób przybliży cię do Boga, w jaki sposób przybliży cię do bliźnich, do tych, których kochasz. Nie jest jeszcze za późno.
Mamy najpewniejszą pomoc w trudnościach. Ją. Gdy do niej przyjdziesz, ona weźmie cię za rękę i poprowadzi do Niego. Niech Pan Bóg na ten dzień sowicie wam pobłogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.